Dzień dobry, szanowni państwo. Dzień dobry po dwóch tygodniach nieobecności na moim kanale. Nawiązując do tematu, który wyświetlił wam się przed momentem, czyli lepszy wróg znany niż nieznany, w kontekście motocykla chciałbym zaprezentować niniejszy materiał. Dlaczego? Dlatego, że kupiłem nowy motocykl. Materiał, który zgromadziłem, nagrywany był w kilka dni, dlatego że nie da się wszystkiego w jeden czas, że tak powiem, zgromadzić. Będzie to zbitek takich różnych informacji. No i mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Możecie pisać w komentarzach, jakie są wasze, wasze odczucia, co o tym sądzicie. Oczywiście nie zmienia to faktu, że testy motocykli, których, którymi zamierzam się zająć, będą w dalszym ciągu publikowane na tym kanale, więc zachęcam do subskrypcji i lajków i uczestniczenia, że tak powiem, aktywnego w naszej społeczności. Bardzo Wam dziękuję, korzystając z okazji, za wszystkie wpisy, komentarze, no i subskrypcje, bo niewątpliwie w ostatnim czasie przybyło ich bardzo dużo, co mnie ogromnie cieszy. Jestem bardzo zadowolony i dziękuję Wam za to. A jaki to będzie motocykl, no to dowiecie się z tego kontentu. Zapraszam do obejrzenia tego materiału.
Wczoraj kupiłem nowy motocykl. S V-ka poszła w rozliczeniu. Wziąłem sobie nowy motocykl. Kupiłem e, nówkę dwa tysiące dwudziesty czwarty z tej puli dodatkowej przypisanej dla każdego dealera, który chciał oczywiście mieć to. Niniejszym prezentuję Wam ten motocykl. E, dzisiaj tylko pokażę, jak wygląda, ponieważ e, to, co zdecydowało o tym, dlaczego ten, a nie inny, to będzie w kolejnych odcinkach. Natomiast dzisiaj będzie tylko i wyłącznie prezentacja maszyny. To jest ten sam silnik, który bardzo lubię, jeśli chodzi o Suzuki S V. On tutaj ma mniejszą moc. Zresztą możecie zobaczyć mój test tego motocykla właśnie w wersji drogowej, który odbył się mniej więcej sześć miesięcy temu. E, polecam do zapoznania się z tym materiałem, dlatego że on praktycznie rozwiązuje moje wszystkie, jak gdyby, czy też wasze też zapytania odnośnie dlaczego tak, a nie inaczej, skąd ten, skąd ten wybór. Ja oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, na-, nagram coś jeszcze na ten temat. Natomiast, e, no cóż, jest zimno, więc nie będę tutaj, że tak powiem, go odpalał w tej chwili. Zresztą za chwilę pojawią się przebitki, na których będziecie widzieli motocykl w mm, no, pełnej krasie i powiedzmy w takim dziennym świetle, a tutaj to tak naprawdę jest garaż, więc ciemno. Tyle. No, teraz oczywiście będzie kwestia doposażenia go w różnego rodzaju dodatki. Nie mówię, że jest goły, no ale są pewne rzeczy, które powiedzmy wykręciłem nawet z S V-ki i dałem ją tu, dam tutaj te mm, różnego rodzaju pierdoły. Będę chciał nie zagracić go tak jak tamten, bo chociaż specyfika tego motocykla jest taka, że on powiedzmy no, musi mieć kilka dodatków. Ale pokażę Wam coś, co jest po prostu wyposażone. To, co dodatkowo wziąłem do tego motocykla. Dobra, czekaj.
Oh shit. Tyle tego jest. Czekaj, czekaj. Nie mogę wyciągnąć? A, bo tutaj jedną ręką. Dobra, mam. No? O, czekaj. Mam przesyłkę. Dalej. Co tutaj? <laughs> Kur, zapiął. Darkojak. Mam przesyłkę. Ostatnia sprawa dalej. Dostarczone. No i dobra. Chyba wszystko. Czekaj, to, to, to. No a tak prezentuje się mój nowy nabytek. V-Stromek sześćset pięćdziesiąt P P Pan Dziobak. Powoli jakieś klamoty tutaj będziemy montować. Już część jest zamontowana. Stelaż, kappa, kufer G V, ten, który miałem w S V C, nieodzowna kamerka, e, czujnik ciśnienia w oponach, dodatkowo ta taka rozpórka na nawigację. Szyba jest standardowa, krótka, z jaką wychodzi zawsze ten motocykl. Dołożyłem z Darkojaka deflektor, ponieważ huk w kasku, który tutaj widzicie, no jest, że tak powiem, był duży. Teraz po zamontowaniu tego jest lepiej. Później pobawimy się oczywiście ustawieniami, ale wydaje mi się, że to jest optymalne. No a co poza tym? Kask jest świetny ze względu na to, że on przy dużych prędkościach w ogóle nie jest czuły na podmuchy wiatru. Ale w ogóle kaski Araja nie są jak gdyby tak bardzo wytłumione. W związku z tym jest dosyć głośno, ale dajemy radę.
Kask jest bardzo komfortowy, więc tutaj nie będę zmieniał nic, żadnych jakichś A D V, jakichś z daszkami, takimi rzeczami. Chyba nie. Mam kask. Dokupiłem pinlocka. A tego starego, teraz jeżdżę na starym, bo go po prostu przeczyściłem, wymyłem wszystko. No i na razie daję radę. Jest dwa stopnie na plusie, chociaż wrażenia są takie, jakby było minus dwa. Z rzeczy zamontowanych dodatkowo to handbary, gmole fabryczne, płyta pod silnik, pod, tak, pod tutaj filtr, czy filtr, jak moja żona zawsze mówi, że poprawia mnie. Osłona łańcucha, jakaś akcesoryjna. No i co? I to. Manetki grzane tutaj. Fabryczne. Nie chciałem już mieć tutaj tych Oxfordów, bo to za dużo tego wszystkiego. Nie chcę znowu go obwiesić jak choinkę. No a co wyjdzie, to zobaczymy. No tak to po prostu wygląda. Motorek prezentuje się w ten sposób. Na pewno komfort jazdy jest lepszy. Motocykl sprawia wrażenie wielkiego. Zresztą w moim materiale, który nagrywałem pół roku temu, taką mój test, moje przemyślenia, moja opinia, no to to co? No to, to tam generalnie wszystkie takie moje spostrzeżenia już były powiedziane. Czy to jest najpiękniejszy motocykl na świecie? Nie. Ale jego zadanie jest takie, żeby mnie zawiózł na koniec świata. Wziąłem specjalnie wersję na aluminiowych felgach, dlatego że ja nie jeżdżę dziś po terenach. W związku z tym wydaje mi się, że to będzie dobry, dobry materiał na to, żeby podróżować, jeździć, cieszyć się życiem. Tak to wygląda.
Docieramy. Docieramy bestię. pięć tysięcy obrotów przez pierwsze osiemset kilometrów. Potem zrobimy przegląd. Następnie możemy jechać z obrotami przez do tysiąca sześciuset kilometrów możemy mieć siedem i pół tysiąca, a potem do dziesięciu tysięcy. Tak jest napisane w instrukcji.
Powoli zbliżamy się do końca tego materiału, tego filmu. Bardzo dziękuję za obejrzenie i za to, że wytrwaliście do końca, że byliście ze mną w tym, no, niewątpliwie ważnym dniu, no bo to jest nowa maszyna. Nowe doznania będą. Mam nadzieję, że będzie wszystko pozytywnie. Także dziękuję serdecznie. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć.